Artur Olchowy. Miluś. Pobudka. Patrząc jednym okiem, skierowałem się najpierw do kuchni i nastawiłem ekspres kupiony za pięć dych w dyskoncie. Kawa też z przeceny i też z dyskontu. Zanim dzbanek się napełni, zdążę zmniejszyć ciśnienie w pęcherzu i umyć zęby. Albo nawet opróżnić kiszkę stolcową, jeżeli jednocześnie będę szczotkował. I czytał. Chociaż to raczej po kawie, bo teraz wszystkie litery i ilustracje rozmywają się jak kleks przypominający zorzę polarną. Dzbanek, kubek i kawałek czekolady zaniosłem do biurka z blatem poznaczonym plamami z kawy wczorajszej, przedwczorajszej i jeszcze dawniejszej. Zrobiłem prasówkę. Na jedynce serwisu tradycyjnie wioska swajczona przez smoka. Niżej pokiereszowane przez gwiazdkowy prezent dziecko, a jeszcze dalej odszkodowania dla rolników, utrudnienia na drogach i tym podobne. Rzuciłem okiem na prognozę pogody, chłodno, ale bez deszczu, i wszedłem do chmury biura. Na dziś mało pracy. Może dwa dzbanki, może trzy, jeżeli będę prokrastynował. Za plecami usłyszałem korna. To Jola się obudziła i będzie się najpierw krzątała przez chwilę, a potem przyjdzie ze mną porozmawiać. Na koniec, niby od niechcenia, zapyta o to, co zwykle. Hej, wyspałeś się? Weszła do pokoju, gdy akurat zrobiłem sobie pierwszą dziś przerwę w pracy. Ta, rzuciłem, starając się zastrzelić snajpera z przeciwnej drużyny. Albo to ja się starzeję, albo ci dzisiejsi gówniarze mają jakiś wrodzony talent do walenia w starych pierników wirtualnymi pociskami. Miałam fajny sen, paplała, chociaż wiedziała, że próbuję się skupić. Byliśmy u dziadków, poszliśmy do piwnicy po chrzan, ale tam nie było piwnicy, tylko pole. To znaczy znaleźliśmy się na polu. Ja jechałam kombajnem, a ty obok takim różowym Mercedesem. Jolu, proszę. Przerwałem i odwróciłem się do niej. Trwało odliczanie do kolejnego respawnu. Zaraz do ciebie przyjdę. Graj sobie, odpowiedziała, siląc się na obojętność, ale wiedziałem, że rozmowa się nie skończyła. Przecież nie było jeszcze kody, finału. Utwór wciąż trwał.
Wyszedłem z gry, mimo że system dowali mi za to godzinną blokadę. I tak jestem do niczego. Co dziś robimy? Zastanawiała się przez chwilę. Może byśmy tak pojechali na zakupy? Przejrzę promocję. Kiwnąłem głową, czekając na ostatni akord. Zajdziemy do zoologicznego? Kiedyś słyszałem taki dowcip o facecie, który na rozprawie rozwodowej tłumaczył sędziemu, jak się objawia czepialstwo żony. Czerwiec, słoneczko, upał, siedzimy z kolegami na tarasie i relaksujemy się przy grillu i piwku, a ona co? Przychodzi i wrzeszczy: wyrzuć choinkę, wyrzuć choinkę. Ja dziś chyba w końcu wyrzucę. Dobrze, skapitulowałem. Kupimy zwierzaka, ale jak skończę pracę. Wcale mi się nie spieszy. Ze zniecierpliwienia aż przestępowała z nogi na nogę. Już widzę, jak sobie w spokoju popracuję. Żegnaj, prokrastynacja. Dziś mam poganiacza niewolników nad głową. Dla skrócenia męki zaproponowałem Joli, żeby wybrała w internetach jakieś akcesoria. Nie lubię ganiać po sklepach. Najchętniej w ogóle bym zwierza i wszystkie bambetle zamówił z dostawą do domu. Ale wiadomo, pierwszy smok, wielkie wydarzenie. Osobiście trzeba się wybrać i wskazać palcem tego jedynego. Praktycznie od chwili, gdy Jola po raz pierwszy znalazła na YouTubie filmik z baraszkującymi skrzydlatymi gadami i zaczęła rozpływać się nad nich ciudną urocznością, wiedziałem, jak to się skończy. Oczywiście próbowałem jej zakup smoka wyperswadować. Przecież to nie kolejna para butów. Zwierzę to odpowiedzialność. A co będzie, jak zachoruje? Czy w naszym ulubionym hotelu można trzymać zwierzęta? Smoki są jak żółwie, więc my zestarzejemy się prędzej niż on. Dlatego może na początek jakieś mniej długowieczne zwierzątko. No i utrzymanie gada kosztuje krocie. Nic. Grochem o ścianę. Wiedziała, jak kruszyć beton. Wystarczyło drążyć, aż pękłem. Przyłapałem się na tym, że teraz zamiast pracować odwiedzam jakieś smocze serwisy i przeglądam galerie zdjęć, czy zestawienia ras i odmian. Te wystawowe były naprawdę imponujące. Nie to co dachowce, wieżowcowce i mostowce, czy jak je tam nazywali. W zasadzie to mogliśmy przygarnąć jakiegoś przybłędę, bo bezpańskich smoków przybywało, mimo finansowanych przez samorządów programów sterylizacji.
Zamknąłem przeglądarkę i wysłałem ostatni arkusz. Zrobiony trochę po łebkach, ale i tak nikt tego nie czyta. Napisałem wiadomość, że wszystkie zlecenia odesłane i wylogowałem się z chmury. Najbliższe centrum handlowe leżało nieopodal naszego domu, może trzy minuty samochodem, jeśli uda się trafić na zieloną falę. Było wczesne popołudnie, więc parking świecił pustkami. Skierowaliśmy się do środkowego wejścia prowadzącego bezpośrednio na halę. Jola prawie biegła, aż się uśmiechnąłem pod nosem. Zazwyczaj to ona musiała mnie gonić. Od wybuchu mody na smoki centra handlowe zmieniły się nie do poznania. Hipermarkety, wszechtowarowy, budowlany i elektroniczny, poupychane były teraz w miejscach po niegdysiejszych butikach odzieżowych, które w ogóle zniknęły. Za to halę w całości zajmował sklep zoologiczny. Przy samym wejściu stały gabloty z tradycyjnymi zwierzętami. Chyba tylko dla ozdoby lub z przyzwyczajenia, bo każdy klient od razu patrzył w górę na ledwo mieszczące się pod dachem ogromne smoczyska. Układ poszczególnych działów się nie zmienił. Na samym końcu w akwariach pływały nessi, nieco bliżej z regałów spływały girlandy zabawek na sznurkach, na półkach zalegały stosy kojców i drapaków, w zagrodach beczały i śmierdziały dziesiątki owiec. Przy samej ladzie można było wybrać różne ciasteczka i gryzaki ze zbrojonego betonu. A smoki? Smoki zajmowały najdalsze skrzydło hali, wyłożone azbestem i innymi ognioodpornymi materiałami. Na kratkach klatek ktoś dowcipny powiesił ostrzeżenie „nie palić”, a ktoś zaangażowany dodał tabliczkę z hasłem „nie kupuj, adoptuj”. Jola oczywiście minęła klatki i poszła do oddzielonego zwisającymi pasami folii pomieszczenia, w którym pod lampami kwarcowymi wygrzewały się jaja leżące na tandetnej plastikowej biżuterii z H and M. Obok każdego wisiała kartka z ceną i przyszłym wyglądem uwięzionego w środku pisklaka. Jola zdążyła już obiec wszystkie i delikatnym puknięciem wskazać trzech faworytów. Andrzej, ten tu jest obronny, ale patrz, jaki będzie ładny. Tamten niebieski jest smokiem torebkowym, taką miniaturką, a ten tam to pasterski. Bo zjada owce? No wiesz, przestań, skarciła mnie urażona. Który nam się podoba najbardziej? Przecież nie odpowiem jej, że żaden. Yy, z trojga złego chyba ten pasterski. Wydaje się, że będzie najłatwiejszy do ułożenia. Chociaż ten torebkowy nie urośnie tak bardzo. Chyba... Jola sięgnęła po jajo. To bierzemy pasterskiego. Jak on się poprawnie nazywa? Proszę nie dotykać, zabrzmiał głos za moimi plecami. Chłopak w gównianej firmowej kamizelce podbiegł i odebrał Joli jajo.
Zaniosę do kasy, tam będzie można odebrać. W międzyczasie możecie państwo wybrać akcesoria, poradził. Chodźmy, zawołałem do Joli i wyszliśmy wreszcie z tego terrarium. Po powrocie znów będę musiał wziąć prysznic. Zanim doszliśmy do kasy, mieliśmy wózki wypełnione kojcem o średnicy trzech metrów, ale ładnie zwiniętym, suchą karmą ze zwiększoną zawartością białka dla smoków rosnących i mających większe zapotrzebowanie kaloryczne, zabawkami, ciasteczkami do czyszczenia zębów, szlifierką kątową do obcinania pazurów, różnymi sznurkowymi zabawkami i maskotkami, gryzakiem z niepalnej gumy, jakiej używa się w samolotach, i gaśnicą autobusową. Rachunek wyszedł kosmiczny. Ale czego się nie robi dla ukochanej. No i dostaliśmy gratis obrożę z identyfikatorem. Pakowanie samochodu trochę trwało. Jola siedziała z jajem na kolanach i co chwila podniecona pytała mnie jakąś pierdołę, przez co za każdym razem krzyczałem „Co?” Obchodziłem samochód, po czym wracałem do bagażnika coraz bardziej wkurzony. Już nie znosiłem tego gada. Do domu dotarliśmy dopiero pół godziny później, bo za wszelką cenę starałem się omijać każdą najmniejszą dziurę i nierówność. A i tak pewnie zawieszenie będzie do wymiany. Ciężki to był dzień. Oj, ciężki. Bobo wykluło się jakiś tydzień później. W sumie uroczy dziabąk, tylko ten smród siarki. No i walił pod siebie po każdym posiłku, a żarł bez przerwy. Jola przez te siedem dni zamęczała mnie rozważaniami nad imieniem. W końcu doszło do kłótni. Będzie żył sto lat, to może nazwać go Stolec, zaproponowałem wkurzony, gdy usłyszałem którąś z kolei propozycję. Przeorała wszystko, co było do znalezienia na temat smoków. Książki, filmy, komiksy, gry, no wszystko. Jak nie Smaug, to Abraxas, jak nie Errol, to Draco. Ty chyba wcale nie chcesz tego smoka, wyrzuciła mi. A chcę? Przecież to ty smędziłaś mnie o gadzie od miesięcy. Kurwicy można było dostać. Miałem nadzieję, że mi odpuścisz. Ale jak widzę, trafiłem z deszczu pod rynnę. Weź sobie to jajo i z nim gadaj. Dopiero wieczorem poszedłem przeprosić. Miluś to taki mały smoczek z komiksów o Kajku i Kokoszu. Czytałem w dzieciństwie. Jak był smutny, to robił chlip, ślurp. Fajnie. Będzie Miluś. Spojrzała na mnie czerwonymi od płaczu oczami. Przedostatni raz kłóciliśmy się o smoka.
Jak już się wykluł, to oczywiście Jola była tą od pieszczenia i szczebiotania. Ja za to mogłem do woli rozkoszować się noszeniem wiader z wodą i karmą, szuflowaniem łajna i odkurzaniem łusek, które Miluś rozrzucał po całym mieszkaniu. Jeszcze nie ział ogniem, ale pewnej nocy dostał takiej gorączki, że przepalił kojec, który podobno miał być niepalny, i parkiet do gołego betonu. Wrzuciłem go do wanny, a gdy ostygł, pojechaliśmy do weta. Finansowo nie bolało, ale dostałem szczegółową rozpiskę, kiedy szczepić i na co, jak karmić i poić. No i że jak najszybciej przydałaby się tresura u specjalisty, bo jak gadzina urośnie, to owinie nas sobie wokół pazurka. Te szczepienia to obowiązkowe? Spytałem. Nie, ale przydatne. Katar u smoka to nic przyjemnego, proszę mi wierzyć. A wścieklizna? Niepotrzebna. Smok nie zaraża przez pogryzienie, bo po kłapnięciu żadna choroba nie zdąży się rozwinąć, uspokoił lekarz. Po powrocie do domu i podaniu leków siedziałem przy Milusiu prawie do rana i obkładałem go lodem. Jola położyła się wcześnie. Dostała w końcu wymarzoną pracę i musiała wyspać się przed pierwszym dniem. W sumie dobrze, że znalazła robotę. Mały, tfu, wielki smok to wielkie wydatki. Tresura to pikuś. Jakoś to ogarnąłem. Miluś jest pojętny, chociaż czasami złośliwy. Jak tylko wyzdrowiał, zeżarł mi buty, zimowe palto i lodówkę. Ale to było dwa miesiące temu. Teraz jest już ułożony. Obecnie chodzenie przy nodze nabiera nowego znaczenia, jako że proporcje trochę się odwróciły. Żre cztery owce dziennie, wyłącznie żywe. Suchej karmy nie tyka, a beczka mokrej paszy klasy premium leży otwarta na balkonie od miesiąca. Liznął trochę i poleciał polować na żubry do Białowieży. Powinienem tę paszę wywalić, zanim się zepsuje. Dobrze, że mróz trzyma. Miluś śpi na dachu. W mieszkaniu od dawna się nie mieści. No i cały czas musi mieć gryzaki, za którymi po prostu przepada. Jak go chciałem odzwyczaić, to najpierw opędzlował wszystkie okoliczne drzewa, a potem zabrał się za kolumny budynków. Na spacer wyprowadzam go samochodem. Sprzedałem starego kompakta i teraz jeżdżę dźwigiem, bo wprowadzili obowiązek wyprowadzania smoków na smyczy. Przynajmniej o wodę nie muszę się martwić, bo żłopię prosto z rzeki. Podobno gdzieś na południe od miasta zrobili park dla smoczarzy. Gadziny mogą się tam wylatać i spotkać z innymi smokami. Wybierzemy się tam w weekend.
Jola przypomina sobie o Milusiu tylko wtedy, gdy nie ma z kim oglądać telewizji, co ostatnio zdarza się coraz częściej. Po sprzątnięciu Milusiowej paczki z trawnika jestem kompletnie wypompowany. Skarmianie owcami to też nie przelewki. Do comiesięcznej pielęgnacji pazurów zatrudniam dwóch pomocników, a do czyszczenia uszu kupiłem sobie uprząż do prac na wysokości. Fart, że Miluś grzecznie poddaje się tym zabiegom. Czytałem na forum o problemach, jakie niektórzy mają ze swoimi pupilami. Danny dwa sześć trzy napisał, że kiedy ostatnio zabrał się do zabiegów pielęgnacyjnych, to spłonęły dwa wieżowce i biedronka. Tak, jestem na forum dla smoczarzy. Musiałem zapytać o kilka rzeczy, na przykład o dziwną wydzielinę z nosa. Okazało się, że to typowe dla tej rasy. Miluś nie jest szczególnie ognisty, a gruczoły nosowe muszą się jakoś czyścić. Jest tu kilku popaprańców, ale zasadniczo to bardzo sympatyczne towarzystwo. Umówiłem się na wspólny piknik. Będzie ponad dwadzieścia smoków, darmowe U S G, cała zagroda lam i konkurs piękności. Z tej okazji zamówiłem beczkowóz ekologicznej ozonowanej oliwy do nabłyszczania łusek. Przyjedzie jutro. Niech maluch ma pierwsze urodziny. Rozeszliśmy się z Jolą. Oddałem jej wszystko, bez dyskusji. Wywaliła mnie z mieszkania, więc co było robić? Spakowałem się w worki i wrzuciłem wszystko do kabiny dźwigu. A, <laughs> nie wspomniałem, że rzuciłem pracę. Smok, ułożony czy nie, wymaga jednak ciągłej opieki. Poradzę sobie jakoś. Pokłóciliśmy się wyłącznie o gada. Chciała go zatrzymać chyba tylko po to, żeby mnie upokorzyć, bo po co innego. Ostatecznie odpuściła, gdy na moje polecenie Miluś wypuścił w jej stronę ostrzegawcze kółko z dymu. Pierwszych kilka nocy spałem w kabinie. O zwierzaka nie musiałem się martwić. To nie jest tak, że głodny smok nic sobie nie upoluje, dlatego musiałem wyjechać poza miasto. Widać było, że Miluś rozumie sytuację. Codziennie przynosił mi prezenty: żyrafa, jeleń, dzik, dziecko. Mój kochany przyjaciel. Zamieszkałem u Daniego z forum. Ma pod opieką siedemnaście smoków z interwencji. Wreszcie jakieś towarzystwo dla Milusia do zabawy. Po niemiecki bunkier pod lasem to może nie przytulna willa, ale przynajmniej jest bezpiecznie. Niektórzy podopieczni nie są tak grzeczni jak mój zwierzak. Doszło do kilku bujek między samcami, ale niegroźnych. Las nie ręka, odrośnie. Dosyć szybko przekonałem się, jak mało wiem o smokach. Nauczyłem się, jak podawać leki odmawiającym współpracy pacjentom, zmieniać opatrunki i podpinać tlenowy namiot cyrkowy.
Danny działa w organizacji zajmującej się prawami smoków. Dzięki temu, że z nim mieszkam, może częściej wyjeżdżać. Czasami wraca z pokiereszowanymi, zagłodzonymi i zagrzybionymi zwierzętami z pseudohodowli, czasem zakłada garnitur i rusza do walki na sejmowych korytarzach. Raz nawet widziałem go w telewizji. Ja w tym czasie zajmuję się biedakami porzuconymi w lasach w sezonie urlopowym lub zaraz po świętach, gdy okazuje się, że prezent gwiazdkowy potrafi w ciągu sekundy swajczyć kolację wigilijną i pół rodziny. Mimo że w bunkrze nie ma ogrzewania, a grudzień jest wyjątkowo mroźny, dzięki gadom na całej polanie jest średnio dwadzieścia stopni. Od jakiegoś czasu przygotowujemy się do nocy sylwestrowej. Smoki głupieją na widok fajerwerków, dlatego wszędzie pojawiają się apele, żeby nie strzelać ze względu na zwierzęta i własne bezpieczeństwo. Miluś też, jak widzi choćby racę, od razu wali płomieniami na wszystkie strony. Mamy piętnaście wozów strażackich i dwa samoloty gaśnicze. To najgorsza noc w roku. Jeszcze niedawno byłeś małym jajeczkiem, drobnym pisklaczkiem. A teraz? Ja już jestem stary, zgrzybiały. A ty dopiero poszukasz sobie dziewuchy. Powinienem był cię wykastrować, ale zawsze było tyle innych wydatków. Dziękuję ci, przyjacielu. To było bardzo fajne życie.